Widać, że zaczyna się taki wyborczy wyścig po młodych Polaków i właśnie pytanie, skąd nagle to zainteresowanie młodymi? Czy to jest efekt tych protestów jesienno-zimowych, które widzieliśmy na polskich ulicach, gdzie młodzi pokazali swoje zaangażowanie polityczne, swoją obecność w życiu publicznym, pokazali to, że będą się liczyć też w kontekście wyborczym w kolejnych latach i nagle partie polityczne po prostu uznały, że to jest grupa, której już nie można pomijać, bo ona nie będzie stać obok tak jak przez wiele, wiele lat wcześniej i przyglądać się polityce, tylko zamierza realnie brać w tej polityce udział.
Dla mnie to było zawsze oczywiste, jak pan sobie przypomni, jeszcze w czasach, kiedy tworzyłem Polska jest najważniejsza, to nasze środowisko zawsze mówiło, że trzeba zaczynać od młodych i szukaliśmy różnych pomysłów. Jeśli chodzi o młodych, trzeba szukać dwóch pomysłów. Nowoczesne podejście do pracy, czyli dać im możliwość pracy w systemie dużo bardziej elastycznym niż dotychczas, tak żeby połączyć to na przykład z realizacją tych marzeń, czy po prostu pomysłów edukacyjnych, żeby można było łączyć uczenie się z jakimiś już formami pracy. I kwestia przedsiębiorczości oraz drugi filar mieszkania. Jeżeli tego się nie ruszy, niczego się nie zmieni. Każda propozycja dla młodych bez pomysłu na mieszkania będzie propozycją przestrzeloną. To trzeba wziąć pod uwagę. Skąd zainteresowanie? Zainteresowanie stąd, że jest duża zmiana socjologiczna. Młodzi odrzucili obecną władzę, to jest zawsze taki sygnał, że będzie zmiana. Kiedy ja mówię będzie zmiana, kiedy ja mówię będą wybory, kiedy ja mówię ten rząd upadnie, ten rząd upadnie ze względu na młodych. Nie dlatego, że młodzi mają najwięcej głosów, bo więcej tych głosów jest w innych grupach wiekowych, ale dlatego, że młodzi są zawsze taką jaskółką zmiany. Oni mają zupełnie inaczej podejście, ale powiem od siebie. Ja nie jestem zwolennikiem, żeby młodym nawijać makaron na uszy i mówić wszystko dostaniecie. Trzeba po prostu stworzyć warunki. Po 30 latach transformacji będziemy musieli stworzyć i ja wiem, jak to trzeba stworzyć. Trzeba stworzyć warunki, żeby młodzi mieli poczucie równych szans, równego startu. Żeby to nie było tak, że teraz będzie kolejne pokolenie, które będzie słabsze ekonomicznie, które sobie będzie gorzej dawało radę niż poprzednie pokolenia transformacji. To jest realne wyzwanie. Nie tam dorzucić parę złotych, tylko stworzyć cały system.